I dokąd to panowie wysyłacie na eksport?
To akurat idzie do Izraela teraz, nie?
Izrael.
To idzie do Izraela.
Kurde, tam będą, kurde, <laughs> ćwiczyć, ale naprawdę śliczne rzeczy. U nas też w Polsce to sprzedajecie państwo?
Tak, ale Polak Polska to nie jest.
Bo to jest dosyć drogie pewnie. No fajnie. Dziękuję za pozwolenie. To tu właśnie produkują takie sprzęcicha. Idzie ten sprzęt do Izraela. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie. No i z tego miejsca właśnie pozdrawiam. Rzeczywiście takich plastikowych elementów mogą tu naładować pełno. I to właśnie jeden z nich przejeżdża. Pięknie tu wygląda. Pozdrawiam ze Słupska.